Jeśli trzymasz pieniądze w nieodpowiednich miejscach w swoim domu, nieświadomie zapraszasz do siebie ubóstwo. To, o czym podzielę się z tobą w tym filmie, nie jest jedynie prostą radą. To jak uchylenie kurtyny, za którą skrywa się rzeczywistość, gotowa byś wreszcie ją dostrzegł. Czy zdawałeś sobie sprawę, że trzymanie pieniędzy w niewłaściwych miejscach w domu może sabotować twój finansowy dobrobyt? Buddyjska mądrość, oparta na starożytnych naukach, wskazuje na siedem takich miejsc, które, jak rzeka zatrzymana przez kamienie, blokują przepływ finansowej energii. Tak jak Feng Shui szuka harmonii w przestrzeni, tak i buddyzm wskazuje na subtelne połączenia między światem materialnym a duchowym. Zamiast więc pozwalać, by twój dom działał przeciwko tobie, w tym filmie odkryjesz, w jaki sposób możesz unikać tych błędów. Każde z tych miejsc jest jak subtelna pułapka, która może obniżać wibracje i hamować twój rozwój. Pomyśl o tym, co jeśli zmieniając tylko kilka małych decyzji w swoim otoczeniu, możesz otworzyć bramy do finansowej obfitości. Zmiana zaczyna się od wewnętrznej świadomości, a ty właśnie teraz stajesz na progu, gotowy, by zrobić pierwszy krok ku bardziej dostatniej przyszłości. Teraz masz szansę, aby odwrócić bieg wydarzeń. Wystarczy kilka zmian, by energia przepływała swobodnie, a pieniądze znalazły się we właściwym miejscu. Nie pozwól, by te błędy działały na twoją niekorzyść. Dowiedz się, co możesz zrobić, by wreszcie uwolnić potencjał swojego domu. Zanim pójdziemy dalej, pamiętaj, że twoja podróż może pomóc również innym. Jeśli te słowa rezonują z twoim wnętrzem, udostępnij teraz ten film innym, abyśmy razem mogli wzmocnić naszą wspólną drogę ku obfitości. Napisz w komentarzu: w każdej sekundzie przyciągam do swego życia dostatek i finansową obfitość. Wspólnie manifestujmy lepszą przyszłość, bo to właśnie w harmonii z naszym otoczeniem kryje się nasza siła. Numer jeden. Materac. Tak bliska u wielu z nas tradycja przechowywania pieniędzy pod materacem z pozoru wydaje się zapewniać bezpieczeństwo i prywatność. Jednak starożytne nauki buddyjskie ostrzegają, że to jedno z najgorszych miejsc, jakie możesz wybrać. Materac to przestrzeń snu, odpoczynku, regeneracji. To tutaj ciało i duch powinny odnaleźć równowagę. Kiedy swoje pieniądze chowasz pod materacem, wprowadzasz napięcie, które zakłóca tę harmonię, mieszając energię spokojnego snu z troską o sprawy materialne. Takie pomieszanie sił może prowadzić do niespokojnych nocy, budząc finansową niepewność, nawet jeśli twoje oszczędności są spore. Co więcej, pieniądze, które spoczywają pod materacem, są pod ciągłym fizycznym naciskiem. To, co może wydawać się bezpieczne, w rzeczywistości symbolizuje ciężar, który nosisz. Zamiast krążyć swobodnie, przyciągając nowe możliwości, pieniądze te stają się uwięzione. Ich energia stagnuje, a wraz z nią twój finansowy los. Każdej nocy, gdy kładziesz się spać, ten symboliczny ciężar przypomina tobie o troskach, które mogą się nawarstwiać, tworząc blokady w przepływie obfitości.
Materac, który powinien być oazą spokoju, staje się miejscem napięcia i zmartwień. Kolejnym kluczowym aspektem jest to, że akt ukrywania pieniędzy pod materacem często rodzi się z nieufności i lęku. Emocje te, zakorzenione głęboko w twojej świadomości, przenikają do twojej sytuacji finansowej, tworząc cykl niedostatku. Pieniądze pod materacem wzmacniają te uczucia za każdym razem, gdy kładziesz się spać. Zamiast otwierać drogę do obfitości, zamykasz ją, trzymając się mentalności braku. To, co miało być schronieniem, staje się metaforą przetrwania, blokując przy tym twoje możliwości. Materac powinien być miejscem duchowej odnowy, gdzie ciało i umysł odpoczywają w pełnej harmonii. Przechowywanie pieniędzy w takim miejscu narusza tę równowagę, zakłócając zdolność do pełnego relaksu i jasnego myślenia, co w rezultacie prowadzi do błędnych finansowych decyzji. Zaprzestanie trzymania swoich oszczędności pod materacem otwiera nową przestrzeń, zarówno dosłownie, jak i symbolicznie, uwalniając cię od ciężaru i przyciągając nową energię, gotową do swobodnego przepływu. Numer dwa. Kuchnia, serce domu, gdzie jedzenie i życie splatają się w codziennym rytuale, wydaje się na pierwszy rzut oka odpowiednim miejscem do przechowywania pieniędzy. To tu dbasz o rodzinę, przygotowujesz posiłki, zatem mogłoby się wydawać, że pieniądze również powinny tutaj zagościć. Jednak według buddyjskich nauk trzymanie pieniędzy w kuchni, zwłaszcza w szafkach, może prowadzić do finansowej destabilizacji. Kuchnia jest miejscem transformacji, gdzie surowe składniki przeradzają się w gotowe do spożycia potrawy. Kiedy pieniądze znajdują się w tej przestrzeni, ich energia nieustannie się gotuje i przekształca, co może prowadzić do braku finansowej stabilności. Szafki kuchenne to miejsca, które często pozostają ciemne, zamknięte i zapomniane, tak samo jak przechowywane w nich pieniądze. Zamiast cyrkulować, przyciągając nowe zasoby, stają się one stagnacyjne, co w Twoim życiu może manifestować się jako przegapione okazje, brak dostępu do środków lub nieoczekiwane wydatki. Dodatkowo kuchnia to środowisko pełne ciepła i wilgoci, a te energie mogą również wpływać na pieniądze, zarówno fizycznie, jak i symbolicznie. Nadmiar ciepła może przekładać się na impulsywne finansowe decyzje, a wilgoć na zmieszane emocje i brak jasności. W ten sposób Twoje finanse mogą stać się chaotyczne, poddane wpływom emocji zamiast logicznych decyzji. W rezultacie Twoja długoterminowa stabilność może zostać zagrożona. Przechowywanie pieniędzy w szafkach kuchennych może symbolizować także nadmierną konsumpcję. To miejsce, gdzie trzymamy jedzenie, które spożywamy każdego dnia. Pieniądze ukryte w takim miejscu zdają się jakby powoli znikać, jak produkty spożywcze, które stopniowo się wyczerpują. Możemy coraz to częściej ich potrzebować, często w nieoczekiwanych sytuacjach. Symbolika ta może przenikać Twoje finanse, sugerując, że zasoby są stale konsumowane, zamiast wzrastać i przyciągać więcej obfitości.
Pieniądze, tak jak wszystko w naszym życiu, są poddane zużyciu. Aby ich energia pozostała silna i sprzyjała dostatkowi, kluczowe jest unikanie miejsc, w których mogą być symbolicznie konsumowane lub tracone. Numer trzy. Łazienka. Przechowywanie pieniędzy w łazience może wydawać się dziwnym pomysłem, ale zaskakująco wiele osób chowa tam swoje wartościowe rzeczy, sądząc, że to dyskretne miejsce. Szafki łazienkowe, a nawet wnętrza spłuczki to częste kryjówki. Jednak według buddyjskich nauk łazienka to jedno z najgorszych miejsc na przechowywanie pieniędzy. Łazienka to przestrzeń oczyszczenia, gdzie pozbywamy się zarówno fizycznych, jak i mentalnych zanieczyszczeń. Umieszczając pieniądze w tym środowisku, symbolicznie zmywasz swój dobrobyt, co dosłownie może sprawić, że twoje finanse zaczną odpływać. Łazienka związana z ciągłym przepływem wody jest idealna do oczyszczania, ale nie do stabilizacji finansowej. Woda płynie, a z nią może spływać energia twoich pieniędzy, sprawiając, że niezależnie od zarobków, pieniądze wydają się przeciekać przez palce. Ciągły ruch i przepływ energii w łazience może uniemożliwić stabilizację i akumulację pieniędzy, co prowadzi do życia pełnego wzlotów i upadków bez poczucia finansowej pewności. Choć część pieniędzy z jednej strony powinna być w ruchu, na oszczędności, które na ten moment nie są w obrocie, powinno szukać się bardziej stabilnego miejsca. Łazienka z niską wibracją, związana z procesami eliminacji, nie współgra z energią dostatku. Przechowywanie pieniędzy w takim miejscu może przyciągnąć negatywne energie, takie jak niespodziewane wydatki lub finansowe straty. Jest to jak niekończący się proces czyszczenia twojego dobrobytu, który z czasem sprawia, że nigdy nie jesteś w stanie zbudować solidnych finansowych podstaw. Choć łazienka to miejsce prywatności, to nie jest ona jednak miejscem energetycznej ochrony. Ukrywanie tam pieniędzy symbolizuje strach i niepewność, emocje, które nie powinny towarzyszyć twoim finansom. Kiedy chowasz pieniądze w łazience, symbolicznie umieszczasz swoje finanse w miejscu kruchości i izolacji. Aby przyciągnąć obfitość, ważne jest, by wybrać miejsce, które emanuje ochroną, stabilnością i pozytywną energią, daleko od energii oczyszczania i eliminacji, które dominują w łazience. Numer cztery. Urządzenia elektroniczne. Przechowywanie pieniędzy w pobliżu urządzeń elektronicznych, takich jak telewizory, komputery czy mikrofalówki, wydaje się wygodnym rozwiązaniem. Jednak według buddyjskich nauk miejsca te powinno się omijać szerokim łukiem. Urządzenia elektroniczne emitują elektromagnetyczne fale, które mogą zakłócać finansową energię. Fale te pełne są niestabilnej i chaotycznej energii, co może powodować zaburzenia w przepływie dostatku, wprowadzając do twojego finansowego życia chaos i zamęt.
Energia generowana przez elektronikę jest szybka, chaotyczna i niestabilna. Pieniądze przechowywane w pobliżu tych urządzeń mogą przejąć te cechy, co może przejawiać się w Twoim życiu jako impulsywne wydatki, ryzykowne inwestycje czy pochopne decyzje finansowe. Zamiast sprzyjać stabilizacji i wzrostowi, pieniądze w tych miejscach mogą być narażone na nieprzewidziane straty i brak kontroli nad finansami. Urządzenia elektroniczne są również symbolem rozproszenia i nadmiernej konsumpcji. Pieniądze trzymane w ich pobliżu mogą kusić do zbędnych wydatków, wzmagając pragnienie natychmiastowej gratyfikacji, a nie długoterminowego finansowego planowania. To, co miało być stabilnym funduszem, może zostać pochłonięte przez energię elektroniki, która odciąga cię od drogi do finansowej równowagi. Dodatkowo elektroniczne urządzenia często są źródłem stresu i informacyjnego przeciążenia. Przechowywanie pieniędzy blisko nich może wprowadzać dodatkową presję i niepokój, co negatywnie wpływa na twoje podejście do finansów, tworząc cykl zmartwień i poczucia niepewności. Aby zapewnić sobie finansową stabilność, lepiej wybierać miejsca, które symbolizują spokój, klarowność i harmonię, z dala od destrukcyjnej energii elektroniki. Jeśli tego typu treści z Tobą rezonują, zasubskrybuj teraz ten kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Udostępnij również ten film innym, ponieważ nie każdy będzie w stanie go samodzielnie odnaleźć. Wróćmy teraz z powrotem do filmu. Numer pięć. Strych. Strych jako przestrzeń rzadko odwiedzana i ukryta, na pierwszy rzut oka może wydawać się bezpiecznym miejscem do przechowywania pieniędzy. Jednak zgodnie z buddyjską mądrością jest to przestrzeń, której lepiej unikać. Strych, będący szczytem domu, symbolizuje to, co znajduje się ponad tobą, poza zasięgiem twojego wzroku. Umieszczanie tam pieniędzy może metaforycznie oznaczać, że twoja pomyślność jest odległa i trudna do osiągnięcia, a zasoby, które posiadasz, stają się niedostępne, jakby zostały uwięzione w miejscu poza twoją kontrolą. Dodatkowo strych często kojarzy się z rzeczami zapomnianymi, opuszczonymi czy zaniedbanymi, które z biegiem czasu gromadzą kurz i są odsuwane na bok. Przechowując tam pieniądze, nadajesz im tę samą energię zaniedbania i stagnacji, co może przełożyć się na trudności w dostępie do swoich finansów, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Taka sytuacja może objawiać się niespodziewanymi finansowymi przeszkodami i poczuciem, że twój majątek jest zawsze poza twoim zasięgiem, trudny do wykorzystania, gdy nadchodzi czas kryzysu. Strych bywa często ciemnym, ciasnym i zagraconym miejscem, co sprzyja chaosowi i nieporządkowi.
Przechowywanie pieniędzy w takim otoczeniu może przyciągać te same energie dezorganizacji do Twojego finansowego życia, prowadząc do zamętu, niejasnych rachunków i braku kontroli nad tym, jak zarządzasz swoimi zasobami. Aby zapewnić finansowy dobrobyt, należy zadbać o to, by pieniądze były przechowywane w miejscu łatwo dostępnym, w otoczeniu sprzyjającym klarowności i porządkowi. Strych, jako wyniesiona część domu, symbolizuje również, że Twoje pieniądze mogą znajdować się poza Twoją bezpośrednią kontrolą. Może to wywoływać poczucie bezsilności i braku wpływu na swoje finanse, jakby pieniądze były zbyt odległe, by można było nad nimi panować. Aby zyskać pewność i finansową stabilność, warto przechowywać pieniądze w miejscach łatwo dostępnych, gdzie można nimi swobodnie zarządzać i wykorzystywać je, gdy tylko zajdzie taka potrzeba. Numer sześć. Garaż. Przechowywanie pieniędzy w garażu, choć może wydawać się praktyczne, zwłaszcza gdy używasz sejfu lub dobrze ukrytego schowka, według buddyjskich zasad również nie jest zalecane. Garaż to przestrzeń przejściowa, w której przedmioty stale przychodzą i odchodzą. Tego rodzaju przelotna energia nie sprzyja oszczędnościom, które potrzebują stabilności. Pieniądze trzymane w miejscu tak dynamicznym mogą szybko znikać, zanim zdążysz je w pełni zgromadzić, co uniemożliwia osiągnięcie finansowej równowagi i stabilności. Dodatkowo, garaż to miejsce, gdzie często przechowuje się przedmioty różnego rodzaju. Wiele z nich jest nieużywanych lub przeznaczonych do wyrzucenia. Takie otoczenie może nadawać pieniądzom tymczasowy charakter, sugerując, że są one czymś, co szybko opuści twoje życie. Może to prowadzić do problemów z oszczędzaniem i poczucia, że mimo zarobków pieniądze nie zatrzymują się przy tobie, a ich obecność jest chwilowa i nietrwała. Garaż kojarzy się również z pojazdami, które symbolizują ruch i ciągłe zmiany. Umieszczając tam swoje pieniądze, symbolicznie nadajesz im podobny charakter. Zamiast widzieć, jak twoje zasoby finansowe rosną, możesz mieć wrażenie, że niczym samochody opuszczające garaż nieustannie odjeżdżają one z twojego życia. Aby zapewnić sobie finansową stabilność, kluczem jest wybór odpowiedniego miejsca do przechowywania pieniędzy, takiego, które będzie symbolizować stabilność i bezpieczeństwo. Garaż, często pełniący w domu funkcję drugorzędną, nie jest przestrzenią, która otrzymuje tyle samo uwagi, co inne pomieszczenia. Przechowywanie tam pieniędzy może być odbierane jako lekceważenie własnych zasobów finansowych, co w praktyce może przełożyć się na brak odpowiedniego podejścia do zarządzania finansami. Skutkiem może być zaniedbanie, nieefektywne gospodarowanie zasobami i utrata okazji do wzbogacenia się oraz utrzymania dobrobytu. Pieniądze powinny być przechowywane w miejscach, które odzwierciedlają ich wartość i współgrają z pozytywną, stabilną energią.
Numer siedem. Biuro i szuflada w biurku. Wielu ludzi trzyma swoje pieniądze w szufladzie biurka lub w biurze, wierząc, że są tam bezpieczne i łatwo dostępne. Jednak według buddyjskich nauk takie rozwiązanie nie jest korzystne. Biuro i biurko to miejsca, gdzie dominuje umysłowa aktywność, stres i planowanie. Przechowywanie pieniędzy w takim środowisku może sprawić, że finanse zostaną obciążone energią napięcia i nadmiernego przeciążenia, co prowadzi do ciągłego stresu związanego z zarządzaniem pieniędzmi. W szufladach biurek często gromadzi się bałagan, dokumenty i różne nieużywane przedmioty. Ten nieporządek może symbolicznie wpływać na stan finansów, przynosząc zamieszanie, brak klarowności w budżecie oraz trudności w skutecznym kontrolowaniu własnych środków. Co więcej, biuro to przestrzeń, gdzie panuje presja terminów, a codzienność wypełniona jest trudnymi decyzjami. To może sprawić, że energia pieniędzy w takiej przestrzeni będzie związana ze stresem i pośpiechem, zamiast być związana z dobrobytem i spokojem. Podejmowanie decyzji w biurze często wiąże się z rozwiązywaniem problemów, a trzymanie tam pieniędzy może nasycać finanse energią kryzysu, zamiast przyciągać nowe możliwości. Może to wpłynąć na Twoje podejście do pieniędzy, traktując je bardziej jako narzędzie do radzenia sobie z trudnościami, niż jako środek do realizacji marzeń i celów, co może ograniczać Twoją zdolność do finansowego rozwoju. Na koniec, biurko i szuflada w biurze, mimo że są miejscami koncentracji, wiążą się również z pewnym poczuciem sztywności. Przechowywanie tam pieniędzy może sprawić, że staną się one trudniejsze do zarządzania i mniej elastyczne, co może hamować ich naturalny przepływ. Aby przyciągnąć bardziej swobodną i obfitą finansową energię, lepiej wybrać miejsce, które sprzyja relaksowi i pozytywnym emocjom, pozwalając pieniądzom rozwijać się w harmonii i spokoju, bez napięć, jakie towarzyszą nam w pracy. Jeżeli rzeczywiście pragniesz przekształcić energię swoich finansów, kluczowym krokiem będzie mądre wybranie przestrzeni, w której przechowujesz swoje zasoby. Zgodnie z buddyjskimi naukami, odpowiednie miejsca nie tylko chronią pieniądze, ale również wzmacniają energię obfitości i dobrobytu. Te miejsca pomagają utrzymać płynny przepływ bogactwa, jednocześnie eliminując blokady energetyczne, które mogą prowadzić do finansowych trudności. Oto kilka praktycznych wskazówek dotyczących tego, gdzie przechowywać pieniądze, aby przyciągnąć dobrobyt i finansową stabilność. Jednym z najlepszych rozwiązań jest umieszczenie ich w sejfie lub bezpiecznym pojemniku, który znajduje się w strategicznie wybranym miejscu, takim jak szafa w sypialni lub pomieszczeniu, które kojarzy się tobie z harmonią i spokojem. Miejsce to powinno być dobrze zorganizowane, czyste i łatwo dostępne, jednak nie tak wyeksponowane, aby zwiększało ryzyko kradzieży. Sejf lub pojemnik powinny być symbolem bezpieczeństwa i ochrony, wypełniając Twoje finanse energią stabilności.
Dodatkowo, wybierając miejsce spokojne i chronione, zapewniasz, że pieniądze znajdują się w otoczeniu, które sprzyja pozytywnemu i harmonijnemu przepływowi energii. Kolejnym dobrym rozwiązaniem jest wybór pojemnika wykonanego z ceramiki lub drewna, naturalnych materiałów, które znane są ze swojej zdolności do pochłaniania i neutralizowania negatywnych energii. Tego typu pojemniki można przechowywać na półkach, w szafkach lub innych dyskretnych miejscach, z dala od intensywnego ruchu. Drewno i ceramika jako naturalne materiały mogą wspierać dobrą energię, pomagając utrzymać pieniądze w pozytywnym otoczeniu. Pojemniki wykonane z materiałów naturalnego pochodzenia odgrywają istotną rolę w utrzymywaniu pozytywnej energii związanej z finansami, tworząc mocne połączenie z ziemią, co przekłada się na poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Wprowadzenie do swojego otoczenia elementów natury, takich jak drewno czy ceramika, może pomóc w zapewnieniu spokoju i pewności w kwestiach finansowych, co sprzyja długotrwałemu rozwojowi oraz finansowej stabilności. Dodatkowo warto rozważyć umieszczenie pieniędzy w pobliżu przedmiotów kojarzących się z bogactwem i dobrobytem. Mogą to być zdrowe rośliny zielone albo kryształy, takie jak piryt czy cytryn, które uważane są w wielu tradycjach za przedmioty przyciągające finansową obfitość. Takie elementy nie tylko uatrakcyjniają przestrzeń, ale również wzmacniają pozytywne wibracje, tworząc swoiste pole magnetyczne do bogactwa. Przechowywanie pieniędzy w ich towarzystwie symbolicznie przyciąga do Twojego życia więcej obfitości, co może pomóc w zmianie sposobu postrzegania i zarządzania finansami, skupiając się na rozwoju i nowych możliwościach. Jednym z miejsc często pomijanych, ale o dużym potencjale jest dedykowana szuflada na pieniądze, w której można również przechowywać afirmacje dobrobytu lub mantry związane z obfitością. Taka szuflada powinna być utrzymywana w idealnym porządku, a wkładanie do niej pieniędzy może stać się rytuałem wdzięczności i pozytywnej intencji. Za każdym razem, kiedy umieszczasz tam pieniądze, warto powtarzać w myślach afirmacje typu: w każdej chwili przyciągam do swojego życia bogactwo i finansową stabilność. Regularne powtarzanie takiego rytuału może wzmocnić pozytywną energię wokół finansów, pomagając w stworzeniu harmonijnego cyklu dobrobytu. Jednakże, aby rzeczywiście przyciągnąć i utrzymać finansową obfitość, nie wystarczy jedynie wybrać odpowiednie miejsce do przechowywania pieniędzy. Równie istotne są codzienne praktyki i rytuały, które mogą wzmocnić energię finansową w Twoim życiu. Te duchowe działania, czerpiące inspiracje z buddyzmu i innych duchowych tradycji, pomagają zbudować głębszą, bardziej pozytywną więź z pieniędzmi. Kiedy wykonywane są z konsekwencją i intencją, mogą zmienić sposób, w jaki zarządzasz swoimi finansami, otwierając drzwi do nowych możliwości i stałego przepływu bogactwa.
Jednym z najpotężniejszych rytuałów jest codzienna praktyka wdzięczności za pieniądze, które już masz, nawet jeśli w tym momencie jest ich niewiele. Każdego dnia, tuż przed snem lub zaraz po przebudzeniu, poświęć kilka minut na refleksję nad wszystkimi formami finansowego wsparcia, jakie otrzymałeś, od pensji po drobne upominki i oszczędności. Docenianie każdego pieniądza, który wszedł do Twojego życia, nie tylko podnosi Twoją energetyczną wibrację, ale również wysyła jasny sygnał do wszechświata, że szanujesz i cenisz pieniądze, co przyciąga do Ciebie jeszcze większą obfitość. Inną kluczową praktyką jest regularne oczyszczanie energetyczne miejsc, w których przechowujesz swoje pieniądze. Można to zrobić paląc kadzidła, używając naturalnych, oczyszczających sprayów lub po prostu dbając o porządek w tych przestrzeniach. Regularne usuwanie negatywnej energii ze środowiska, gdzie przechowywane są pieniądze, może pomóc w usunięciu energetycznych blokad, które mogłyby utrudniać przepływ dobrobytu. Poprzez dbanie o te miejsca pokazujesz również, że pieniądze mają w Twoim odczuciu duże znaczenie, tworząc otoczenie sprzyjające wzrostowi i finansowemu bezpieczeństwu. Pozytywna wizualizacja to kolejna skuteczna metoda wspomagania finansowej energii. Codziennie poświęć kilka chwil na wyobrażenie sobie, jak Twoje pieniądze rosną i mnożą się w miejscach, gdzie je przechowujesz. Zobacz, jak te przestrzenie wypełniają się światłem i pozytywną energią, przyciągając do Ciebie nowe możliwości i bogactwo. Wyobraź sobie, jak dzięki nim spełniasz marzenia swoje i Twoich najbliższych. Ta praktyka nie tylko pomaga wzmocnić Twoje relacje z pieniędzmi, ale także przeprogramowuje Twoje myśli, skłaniając Cię do oczekiwania obfitości jako naturalnej części Twojego życia. Z czasem ta forma wizualizacji może przynieść nieoczekiwane finansowe korzyści. Warto również wprowadzić do swojej codziennej rutyny afirmacje dotyczące bogactwa. Wybierz jedno lub dwa mocne stwierdzenia, takie jak „Jestem magnesem, który przyciąga do siebie pieniądze” lub „Dobrobyt przychodzi do mnie z łatwością i lekkością”. Powtarzaj je kilkakrotnie w ciągu dnia. Możesz je wypowiadać na głos podczas przechowywania pieniędzy, w trakcie oczyszczania miejsc, gdzie są trzymane, lub podczas swoich wizualizacyjnych praktyk. Pamiętaj, by podczas ich powtarzania wczuć się w gamę pozytywnych emocji, które zaczniesz odczuwać w swoim ciele. To właśnie one są kluczem do kształtowania Twojej rzeczywistości. Tego typu afirmacje pomagają dostroić Twój umysł do energii obfitości, wzmacniając w Tobie przekonanie, że zasługujesz na finansowy sukces i jesteś gotowy, aby go w pełni przyjąć. Podsumowując, chociaż wybór odpowiednich miejsc i praktyk, takich jak wdzięczność czy oczyszczanie energii, są istotne do przyciągania dobrobytu, warto pamiętać, że ostatecznie to nasze działania i decyzje kształtują naszą rzeczywistość.
Pieniądze same w sobie nie determinują naszego finansowego życia. To my, poprzez codzienne wybory, kierujemy i kreujemy naszą finansową przyszłość. Codzienne praktyki wdzięczności, pozytywnej wizualizacji i dbania o przestrzeń mogą prowadzić do harmonii i dostatku, otwierając przed Tobą nowe możliwości finansowego rozwoju, co znacznie pomoże Tobie w dążeniu do finansowej satysfakcji. Środowiska, w których trzymamy nasze oszczędności, stanowią niezwykle skuteczne narzędzie otwierające nowe możliwości i ścieżki, jednak niezbędne jest połączenie ich z aktywną i zdecydowaną postawą. To my, krok po kroku pokonujemy napotkane przeszkody, podejmujemy decyzje i mierzymy się z wyzwaniami, które mają bezpośredni wpływ na naszą finansową sytuację. Dobrobyt nie jest czymś, co jedynie przyciągamy. Budujemy go dzięki zaangażowaniu, dyscyplinie oraz odwadze. Utrzymywanie pozytywnego nastawienia i mentalności obfitości jest kluczowe, lecz to konkretne działania zmieniają te pozytywne wibracje w namacalne wyniki. Nasze decyzje, zarówno te dotyczące ciężkiej pracy, ciągłego rozwijania wiedzy, jak i odkrywania nowych możliwości, determinują, czy osiągniemy pożądany poziom dobrobytu. Każda, nawet drobna decyzja związana z inwestowaniem czasu i środków, czy sposobem reagowania na wyzwania, wpływa na naszą finansową przyszłość. Temu też, korzystając z dotychczasowych nauk, pamiętaj, że to Ty jesteś głównym twórcą swojej przyszłości. Wprowadź je w swoje życie już teraz, kształć się i codziennie rozwijaj swoją świadomość, ponieważ to dzięki niej jesteś w stanie podejmować lepsze decyzje, które pozytywnie przełożą się na Twoją przyszłość. Aby jeszcze bardziej Tobie w tym pomóc, kliknij teraz w miniaturę filmu, która wyświetla się na środku ekranu i obejrzyj film, który uzupełni zdobytą przez Ciebie do tej pory wiedzę oraz w ogromnym stopniu przełoży się na Twój finansowy dobrostan. Dzięki niemu sam osobiście przestałem martwić się o pieniądze i jestem pewien, że również i Ty wkrótce przestaniesz.